Twój maluch wpada w histerię i wiesz, że uspokoi się w chuście, ale zamotanie go w tej pierwszej fazie będzie stanowiło problem. Myślę, że znajdę na to kilka sposobów. Oglądajcie dalej. Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć parę słów o tym, jak radzić sobie z wiązaniem płaczącego dziecka. Dziecka, które nie za bardzo chce w tej chwili tego, co my chcemy. Właściwie to samo nie do końca wie, czego chce. I my chcemy pomóc takiemu małemu człowiekowi właśnie przytulając go do siebie, właśnie nosząc go w chuście. I kilka takich moich rad, co warto zrobić wtedy, kiedy motacie dziecko, które płacze. Po pierwsze, pierwsza najważniejsza rzecz, którą Wam poradzę, to jest skupienie uwagi na dziecku, a nie na wiązaniu. Nawet jeśli to wiązanie wyjdzie nam trochę nieporadnie, nie będzie technicznie, technicznym ideałem, to nie przejmujcie się tym. Ustabilizujcie dziecko, zawiążcie je tak, żebyście mogli wykorzystać ręce do celu na przykład gładzenia małego człowieka, poklepania go po pupie, przytulenia, tak żeby dziecko już było zawiązane, wstępnie przynajmniej, a wasze ręce wtedy mogą posłużyć do czegoś innego. I kiedy mały człowiek się uspokoi, wtedy krok po kroku korygujecie wiązanie. W zależności czy jest to kieszonka, czy jest to kangurek, korektę tych wiązań macie w odrębnych materiałach filmowych. Drugi pomysł, myślę, że równie pomocny, równie ważny. E, nigdy, jak dziecko płacze, nie stójcie w miejscu, nie, e, nie, nie sztywnij, sztywnie, sztywniejcie. Kurde, słowa mi brakuje. Nie róbcie się sztywne, sztywni, tylko z luzem do tego podejdźcie. Wasze ciało musi pokazać małemu człowiekowi, że was ten stres nie dotyczy. Nawet jeśli tak, tak nie jest, to starajcie się zejść z tych emocji, starajcie się ruszać, przede wszystkim się ruszać, czyli bujacie się, robicie delikatne przysiady, tańczycie z dzieckiem, w zależności co wasze dziecko uspokaja. Sami doskonale wiecie, jakie ruchy wykonujecie, czy na piłce, czy jakieś inne, które wprawiają wasze dziecko w stan takiego ukojenia. I wtedy róbcie to samo wiązanie właśnie wykonując te ruchy. Kolejna rzecz, nućcie.
Nucenie w trakcie wiązania ma bardzo ważną funkcję. Po pierwsze, wprawia wasze ciało w delikatne drgania, drgania wywoływane właśnie mruczeniem czy nuceniem, nawet śpiewaniem jakichś piosenek, po to, żeby wasze dziecko też odbierało właśnie takie pozytywne dźwięki, pozytywne wibracje. Natomiast druga rzecz, Wam pozwoli się skupić nie na płaczu dziecka, ale skupić głowę na właśnie tym nuceniu, tym śpiewaniu, tym mruczeniu mruczanek, które wasz maluch uwielbia. I też dzięki temu troszeczkę odetniecie się od tych emocji. Ale tak jak mówię, przede wszystkim wprawiacie dziecko w takie delikatne, bardzo przyjemne drgania. Nie przejmujcie się tym, że nie do końca wasz wokal jest taki, jakbyście sobie życzyli. Po prostu to nucenie ma inną funkcję. No i jedna z istotniejszych rzeczy, jeśli macie wokół siebie drugą osobę, która chodzi i mówi, ale dlaczego on płacze? A co ona chce? A może tak, a może źle ją nosisz, a może źle zawiązałaś, a może jest jej niewygodnie, a może jest jej za ciepło, a może jest jej za zimno, to pierwszą najważniejszą rzeczą jest wywalić tą osobę out z pokoju i powiedzieć, słuchaj, ja uspokajam dziecko. I nie wkurzaj mnie, bo ja wkurzam dziecko. Więc im bardziej zadbacie o swoją psychikę w takiej sytuacji, tym lepiej zadbacie w tym momencie o dziecko. Więc ja w takich sytuacjach wywalałam babcię, wywalałam męża, mówiłam, dajcie mi spokój, ja z dzieckiem będę, ja dziecko uspokoję. Ja wręcz, jak już wiedziałam, co, to czego się nauczyłam, czyli to, że moje emocje dziecko odbiera razy dwa, to mając tą wiedzę w głowie, starałam się moje emocje maksymalnie wycofać. Wręcz byłam tak cholernym stoikiem, że nawet jak ja bym siebie słychała, to, to, bym, to bym sama siebie potrafiła wkurzyć. Ale dzięki temu, schodząc ze swoich emocji, wyciszając się na maksa, potrafiłam wyciszyć dziecko nawet w stanach e, naprawdę dosyć ostrych histerii. Bo wiedziałam, że tylko i wyłącznie zejście z moich emocji pozwoli zejść z emocji mojemu dziecku. U mnie to było o tyle istotne, że na tle emocjonalnym u Agaty pojawiały się duszności i te, z tych duszności, żeby się wycofać, żeby tego to się nie pojawiało, musiałam bardzo mocno zadbać o swoje emocje i przez to o jej emocje i to wszystko razem pozwalało mi właśnie wypracować taką technikę dbania przede wszystkim o własną głowę. Pamiętajcie o tym, że to nasze emocje sterują emocjami dziecka. Jeśli będziemy uspokajać dziecko samemu będąc wkurzonym i patrząc na zegarek, to chyba nic z tego nie będzie. Po prostu musicie przyjąć do wiadomości, że czasami to dziecko dyktuje warunki, a nie wy.
Ja myślę, że wszystkie te najistotniejsze elementy Wam powiedziałam. Tak jak mówiłam, w opisie filmu będziecie mieli linki do korekt kieszonki czy kangurka, bo myślę, że te korekty przydadzą się Wam wtedy, kiedy dziecko już się uspokoi, kiedy dziecko już, no, że tak powiem, zejdzie z tych właśnie negatywnych emocji, wyciszy się, może zaśnie i wtedy krok po kroku, pasmo po paśmie dociągniecie wiązanie, poprawicie je, doprowadzicie go do takiego stanu, że napięcie materiału będzie właściwe, pozycja dziecka również, a Wy w końcu będziecie mogli odpocząć. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia w następnym filmie.